Cześć! Kończymy już tutaj tą północną stronę tego naszego jakby ogródka i chodnika i tak dalej. Tak jak widzicie, zdecydowaliśmy się ostatecznie na kostkę. W zasadzie Basia ją wybrała, ja zaakceptowałem, bo to była najszybsza metoda. A już powiem Wam, trochę mieliśmy już dosyć tego, chcieliśmy zrobić to przejście wreszcie i chcieliśmy tutaj do majówki obsiać po prostu tą część trawą. Mamy już tutaj świeżą, ładną ziemię w dość dużej ilości, udało nam się to w miarę wypoziomować. Teraz muszę tutaj dokończyć, bo dosłownie zostało mi tutaj kilka docinek i już ten kawałeczek będę miał gotowy. Wczoraj wieczorem musiałem jechać do roboty, więc Basia ostatnie dwa krawężniki położyła z teściem, ale już dzisiaj to skończyłem. Także za chwileczkę przegrabimy to, przegrabimy tą świeżą ziemię, posiejemy trawę, przegrabimy jeszcze raz, zrosimy to lekko. No i chyba ta strona będzie gotowa. Zostało mi dosłownie tyle tutaj, taki kawałeczek do położenia kamienia. No też będę chciał się dzisiaj z tym uwinąć. Tam już widzicie, wyżej mamy wyściółkowane i została nam resztka tutaj na przyczepce. Tutaj kupiliśmy od takiego fajnego pana tutaj z kluczy przyczepkę taką, całą przyczepkę w zasadzie tego zrębka za 70 zł. Musieliśmy sobie tylko tam sami załadować, zresztą pomagał nam też. No i tu już mamy zrobione, z tamtej strony też mamy zrobione, także teraz będziemy się brać za tą stronę. Ściółkowaliśmy kilkoma metodami, ściółkowaliśmy trochę kartonami pod spodem, trochę tam mieliśmy też włókniny, mimo że wiemy, że im bardziej profesjonalny ogrodnik, tym bardziej włókniny odradza. Powiem Wam tak, my musimy znaleźć jakiś złoty środek pomiędzy tym, żeby było ładnie, tym, żeby to było bezobsługowe. Oczywiście wiemy o tym, że bezobsługowych ogrodów nie ma, ale chcemy tą obsługę trochę ograniczyć, więc były takie miejsca, gdzie trochę tej włókniny dawaliśmy. W miarę możliwości też ściółkowaliśmy i kartonami, i też są takie miejsca, gdzie ściółkowaliśmy tylko tym zrębkiem. Także wydaje mi się, że będzie ładnie, a zaraz pójdziemy, pokażemy Wam, bo przyszła już róża okrywowa, tam na rondo też będziemy sadzić.
Cześć, jesteśmy przy naszym rondzie. Jak widzieliście, posadziliśmy z Norbertem już lawendę, dwa rządki lawendy wąskolistnej, także będzie nam tu pięknie pachniało, już mam nadzieję niebawem, i to ma wyglądać, jak wszystko dobrze pójdzie, taką ładną fioletową obwódką wokół tego naszego ronda. I teraz powstało pytanie, co damy do środka. I nie mogliśmy się z Norbertem <laughs> dogadać w tym temacie absolutnie i w ogóle. I wyjątkowo udało mi się przeforsować moją koncepcję, co mi się nie zdarza za często przy Norbercie, bo on jak ma pomysł, to już wiecie, to ma być tak, jak on chce. Ale tym razem mi się udało i będzie to róża okrywowa, którą zresztą też mi podpowiadaliście. I tak zaczęłam w ogóle czytać, bo nigdy nie wiedziałam, że w ogóle takie coś istnieje jak róża okrywowa. Słyszałam o rabatowych, parkowych, dużo kwiatowych, wielkokwiatowych, ale nigdy o okrywowej nie słyszałam wcześniej. A natomiast tu się właśnie taka znajdzie. Jest to róża defery, czyli wróżka, będzie różowa. Widziałam też różne wasze inspiracje, zresztą sama też zaczęłam później mielić i Norbertowi pokazywać wszystkie możliwe zdjęcia lawenda plus róża, żeby go jakoś, wiecie, przekonać. I to będą takie różowe kwiatuszki z tymi fioletowymi tymi kwiatkami od lawendy, powinno wszystko fajnie grać. Więc tutaj ma powstać taki oto one róż. Mam nadzieję, że się uda, bo róże chyba nie są zbyt łatwe w obsłudze. Ale czytałam też, że róża okrywowa długo kwitnie i wcale nie jest taka trudna do pielęgnacji, więc liczę, że tak będzie. A jak nie, to będę miała co robić, bo Norbert na pewno mi w tym nie pomoże, bo powie, że to jest mój pomysł i mam się tym teraz zajmować, ale spoko. Więc tak, teraz mniej więcej rozstawiliśmy sobie te sadzonki, które zamówiliśmy przez Allegro. Koszt takiej jednej róży to jest chyba niecałe 17 zł, z tego co pamiętam. I pojedziemy z Norbertem na dół, weźmiemy trochę sobie, przywieziemy takiej lepszej ziemi, żeby przynajmniej do tego dołka ta róża na start miała, wiecie, taką fajną, taką, wiecie, porządną ziemię. Generalnie czytaliśmy, że taka róża to bardziej taką lekko kwaśną lub obojętną ziemię lubi. No i wiadomo, trzeba nawozić jak to róża. Jak w ogóle kwiaty kwitnące to potrzebują trochę więcej energii niż każde inne. Dobra, tyle mojego gadania, lecimy po ziemię i sadzimy.
Hej, właśnie posadziliśmy nasze róże i powiem Wam, że to była jedna rzecz, która była zrobiona od samego początku do samego końca według planu, ponieważ najpierw wyznaczyliśmy rondo, wiedzieliśmy, że bez zostaje, później według planu, według też pomysłu pani Ewy, która często komentuje właśnie te nasze filmy na temat ogrodu i na temat też innych rzeczy, zdecydowaliśmy się właśnie na ten pomysł, bo Basi on się bardzo spodobał. Mi w sumie też. Może nie byłem przekonany do tych róż w środku, ale wydaje mi się, że będzie fajnie, więc od początku do końca udało się zrobić według konkretnego pomysłu. Teraz podlewamy. Czym to będziemy obsypywać, żeby nam to wszystko nie przerosło? Obsypiemy to kamykiem. Obsypiemy to kamykiem, dlatego że no ani lawenda, ani róża nie lubi za bardzo kory. Tym bardziej, że mamy korę, przepraszam, tego zębka, tym bardziej, że mamy ten zębek taki mieszany, więc no możliwe, że to byłoby za kwaśne, tak? Bo lawenda raczej taka gleba obojętna do zasadowej, a róża od lekko kwaśnej do obojętnej, więc zdecydowaliśmy się na kamień, żeby po prostu nie zakwasić gleby. Także zaraz będziemy to wszystko obsypywać, no i będziemy czekać, aż będzie rosło. To dziękujemy, do zobaczenia, pa!